W szkole w Piekoszowie odbył się międzypokoleniowy bal z okazji Dnia Babci i Dziadka, na którym najmłodsi uczniowie zaprezentowali swoje talenty artystyczne. Uczestnicy mieli okazję podziwiać występy dzieci, wziąć udział w konkursach, a także miło spędzić czas w słodkiej kawiarence. Można było sobie nawet zrobić zdjęcie z dziadkami na specjalnie przygotowanej do tego ściance. Wicemarszałek Renata Janik wyraziła swój zachwyt nad poziomem przygotowań i miłością, jaką wnuki okazały swoim dziadkom, co było dla wielu wzruszającym doświadczeniem.
To dla mnie ogromna radość. Bardzo dziękuję za zaproszenie na to wyjątkowe święto, wyjątkowe święto Dnia Babci, Dnia Dziadka, połączone z balem, czyli wymiana międzypokoleniowa. Myślę, że dla nas, dla babć, dla dziadków, czas spędzony z wnukami jest jeszcze piękniejszy niż ze swoimi dziećmi. Jesteśmy bardziej dojrzalsi, mamy więcej czasu, więc bardzo się cieszę, że wasze wnuczęta tak bardzo was kochają. Jestem pod ogromnym wrażeniem wspaniałej, wspaniałego występu artystycznego. To są wielkie moje ukłony dla pani dyrektor, dla wszystkich pani nauczycielek, dla cudownych rodziców, którzy też przykładają do tego dużą cegiełkę.
Burmistrz Zbigniew Piątek, podkreślając znaczenie bali karnawałowych w Piekoszowie, zwrócił uwagę na rolę, jaką dziadkowie odgrywają w życiu swoich wnuków oraz na wkład pracy nauczycieli w przygotowanie uczniów do tego wydarzenia.
Myślę, że podczas tego występu niejednej babci, jednemu dziadkowi popłynęła łezka wokół, kiedy patrząc tutaj na te piękne dzieci, uśmiechnięte, radosne, bo to jest, myślę, że kwiat naszej gminy, kwiat naszego kraju, właśnie to, te dzieci. Te dzieci, najmłodsze dzieci, bo to jest przyszłość nasza.
Dziadkowie byli pod prawdziwym wrażeniem organizacji spotkania i talentów swoich wnuków.
Najbardziej wzruszające są występy dzieci. Kiedy widzimy też pracę nauczycieli, którą wkładają, widzimy, jak są wszyscy przejęci, jak babcie są przejęte, jak dziadkowie są przejęci. Jest to coś niesamowitego, myślę, że niepowtarzalnego. W ogóle uczucie do wnucząt jest niezwykłe, niepowtarzalne. Nie ma drugiego takiego. Jeszcze jak tak pięknie się rozwijają i śpiewają i tańczą dla nas, no to cóż więcej, no, szczęście, samo szczęście.
Wydarzenie to nie tylko umocniło więzi międzypokoleniowe, ale także stanowiło okazję do wspólnej zabawy i integracji społeczności lokalnej. Spotkanie uświetnił występ zespołu pieśni tańca Piekoszowianie, a także zespołu tanecznego Magic, działającego przy szkole podstawowej w Piekoszowie.